Dobra, witajcie, to jest kolejny odcinek. Sądzę, że coś się może od razu wydarzyć, więc dlatego od razu po skończeniu tej gry włączam kolejny, bo... O. Eee, Okej. Okay. Aha, tu dostałem jakieś tam chyba jeszcze ze starego. Nie wiem, o co chodzi. O. Czyli rozumiem, że można się chować. Rozdział dwa, sezon pierwszy. No mamy taki skin w karnecie. I one mają edycję. No to są te skiny teraz, co były w tym zwiastunie w poprzednim odcinku. Nie? Tutaj. Aha, to są za darmo te jakby, no rozumiem. sto fałdolcy, jakaś emotka. Jakiś coś, skórka na bronie. Sztandar tam jakiś. Styl do siekierek jakiś, nie wiem, grafik, fałdolce. Jaka wczytywanie, to pewnie, że powrócą te na święta. Lotnia. A, piątka. Muzyka. Ta u mnie będzie w lobby. No, ta u mnie będzie w lobby cały czas. Potem mamy sto fałdolcy, jaki, o, kolejny skin, który też był w tym, pewnie się zmieni kolor, wiedziałem. Skull Trooper wróci, tak mi się wydaje, inaczej by tego tu nie było. Jakiś plecak, grafik, spadanie, taki żel do tamtego skina, sto fałdolcy, siekierki. Jak ja wczytywałem z tą dynią, która też była na Halloween, czyli też pewnie wróci. Skórka z takim też żelem. Coś. No, emotka nawet fajna, fałdolce kolejne. Tutaj nie ma się co rozwodzić. O, nawet fajne jest to spadanie. No to nawet mi się podoba. Ten grafik jakiś, lotnia, styl, styl, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi z tym stylem, ale okej. Ten coś takiego. O, kilof do tego żelo, coś tam. To jest teoretycznie podobny do tego skina, co był w sklepie, nie wiem, czy kojarzycie. Chociaż fajny jest na tych kolejnych edycjach, no. Tam coś takiego, coś takiego, coś takiego. Już się po... nie będę się nad tym rozwodził po prostu. Bardziej, wiecie, na skiny i na emotki.
No, jeszcze mówiąc, czekałem, aż to wprowadzą. Jest w karnecie. No, to jest taka bardziej smutna melodia. Fajny ten topór był nawet. Sto fałdolcy, minka. To jest lotnia, ja myślałem, że to jest plecak, jak to zobaczyłem. Kiedyś było takie z tymi, z plażowymi piłkami. Dobra, no. To jest trochę podobne do tego, do tej emotki. Tej, co była chyba w siódmym. O, tutaj, no, ten skin, no, powiedzmy. Nie, czekajcie, co ja gadam, że w siódmym w ogóle. W siódmym. O to mi chodzi. Mistrz hula hop. Nie tu, tu. Ja czym ja byłem teraz? Jeszcze dalej, po, po tym z, z bilami, o tu. Dobra, tu jest to fałdolcy kolejne, jakieś... O, fajne mieczyki nawet, spadanie, takie już było chyba. Podobna do tego strzał z pistoletów, co jest w sklepie, fałdolce. A tu lotnie jeszcze. O, nawet zależy jaka głośna. Plecak, no. Tu kolejny skin. Jaka jest edycja. No, ta jest lepsza. Według mnie, nie? O, fajne, fajne, to mi się podoba. O, jest ta emotka, co tam była w zwiastunie. Jestem ciekawy, co będzie za setny ten. Skrzydła niby takie. Ekran wczytywania, kolejne fałdolce, jakiś cel, o, plecaczek, kulka, która była w lobby i maltretowała graczy przez ostatnie dni. Tu ten, yy, jakbym wiedział jeszcze, jak się nazywa, Voyager. Fajny kill of night. I teraz uwaga, uwaga, setny stopień. Pierwsza edycja według mnie najlepsza, ta. Na tej może będę nawet grał. Dobra, lobby się aż tak nie zmieniło. Nie, o, aha, tutaj, tu się zmieniają poziomy, widzicie? Co wbiłem w tej grze, teraz mam dwójkę przy niku i dwójkę tutaj, poziom. To o to chodzi z tymi poziomami. A tu jakieś nagrody, nie wiem, o co chodzi. Za to jest doświadczenie, okej.
Dobra, jakie są tryby? Arena, plac zabaw kreatywny, solo, duo, oddziały i naparzanka. Jeszcze jest sklepik. No, ten jest fajny, no, mi się podoba. Jest ta kulka oczywiście. Ten mam w wersji męskiej, no. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Ja oczywiście po odcinku od razu kupuję karnet. Yy, Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, cześć i nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę. I to samo chciałem powiedzieć pod poprzednim odcinkiem, tylko no, yy, zapomniałem. Cześć.